Gdzie mi tu? Przy moim nowym U X-ie, gdzie? Yy, mhm. Po, pół. Dobra. Mhm. Aj. Oto nowa odsłona Lexusa U X. Ale jak nowa, skoro ten samochód wygląda identycznie jak poprzednik? Segment C S U V. S U V? Wymiary wskazują na to, że ten samochód jest raczej hatchbackiem, bo już nawet nie crossoverem. No właśnie, więcej takich nieoczywistości znajdziecie w tym materiale, bo też znajdujemy się w nieoczywistym absolutnie miejscu. Wydawałoby się, że to warszawska Praga, a tymczasem jesteśmy w Berlinie na Teufelsberg. I ja bym zapamiętała tę nazwę, bo na pewno będę jeszcze do niej wracać. A zatem, jeśli wydaje Wam się, że świetnie znacie U X-a, to ja Wam udowodnię, że jednak coś się w tym samochodzie zmieniło. Nowy U X, więc na pewno coś się w nim zmieniło na zewnątrz, nawet jeśli wydaje Wam się, że identycznie wygląda jak jego poprzednik. Y, są nowe lampy, reflektory przednie B L E D. I teraz zobaczymy, jak szybko biega nasz operator. <laughs> Chodź, kochany, chodź, chodź, bo przednie reflektory to jest pierwsza zmiana, a druga zmiana, która jest widoczna gołym okiem, to tylne lampy nowego U X-a. Ale to nie jest mm, jedyna rzecz, którą zmieniono w tym samochodzie, chociaż tutaj akurat ta, o której będę teraz mówiła, nie jest widoczna gołym okiem. Nowe spawy na nadkolach, ważne, bo konstrukcja tego samochodu jest po prostu sztywniejsza, co potem wpływa też na jakość podróżowania tym pojazdem. Jest też w samej kabinie ciszej. No właśnie, wsiadamy do środka, mamy nowe, yy, uszczelki w drzwiach i mamy wyciszenie lepsze tutaj w słupku. A, co zdecydowanie, hmm, wpływa na to, jak się tym samochodem podróżuje, o czym też jeszcze będę Wam opowiadać. Ale nie powiedziałam o jednej ważnej rzeczy, czyli o niższym środku ciężkości, który znów wpływa na to, jak się tym samochodem podróżuje. Ja mam metr osiemdziesiąt jeden. Ten samochód ma metr pięćdziesiąt i jak widzicie wcale nie jest, y, duży. Tak sobie myślę, że rozmiar ma znaczenie, kobiety zwracają na to uwagę i mimo, że ten samochód z zewnątrz wygląda na niewielki, to w środku ma sporo miejsca i chyba właśnie o to chodzi, bo sześćdziesiąt procent wszystkich zamówień dotyczących tego samochodu, tego modelu U X-a trafia do kobiet. To kobiety go zamawiają najczęściej. Ach, bagażnik. Bagażnik w tym samochodzie jest, jest. <laughs> Każdy samochód ma bagażnik, ale nie jest on za duży. Pojemność bagażnika w wersji spalinowej trzysta trzydzieści cztery litry, a w wersji hybrydowej, tej, której, którą testuję, trzysta dwadzieścia litrów, bo jest takie miejsce po prawej stronie bagażnika, w którym musi zmieścić się akumulator i to jest tu.
Nowości najbardziej widać we wnętrzu U X-a, nowej odsłony U X-a. Widzimy tutaj zupełnie nową deskę rozdzielczą. Ona jest jakby bardziej spokojna. Wszystko tu jest logicznie poukładane. Mamy nowe przyciski. W tym miejscu był touchpad, z tego co pamiętam. A teraz mamy przyciski w konsoli centralnej. Lexus też posłuchał swoich klientów i przeprojektował boczne przednie drzwi, tak żeby nie uderzać kolanem, nie robić sobie krzywdy. Mamy głębsze cup holdery, dwa gniazda typu U S B C i indukcyjną ładowarkę pokładową. Mamy nowe, y, multimedia, multimedia, które szybciej reagują na polecenia. One są oczywiście, y, te ekrany dotykowe. Mamy tutaj osiem cali do wyboru w różnych, y, mm, wersjach tego modelu, albo dwanaście cali. Co my mamy tutaj jeszcze nowego? Nie ma tutaj co prawda kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, ale przy tak niewielkim samochodzie nie jest ona potrzebna. Natomiast mamy kamerę cofania w jakości H D. Petarda moim zdaniem. Bardzo fajnie to wygląda. No i jest mega funkcjonalne, zobaczcie. Widać wszystko jak na dłoni. Dokładnie tak, jakbyście byli z tyłu samochodu. Super, brawo Lexus. I często pytacie o to, jak jest z tyłu. No to postanowiłam sprawdzić, jak to jest w U X-ie. No tak, <laughs> że muszę się zgarbić troszkę, żeby się schować do tego samochodu do tyłu. Przypominam, mój wzrost metr osiemdziesiąt jeden. O! Jak wsiadam do środka, to miejsca mam tutaj jak na Titaniku. <laughs> Dużo i w górę, i w bok. Są też dwa miejsca, w których można zamontować foteliki. Są uchwyty Isofix. No, że nie ma, e, problemu. Można by powiedzieć, że to jest nawet prawie limuzyna. Mamo, rozładował mi się iPhone, to sobie naładuj. <laughs> Proszę bardzo, mamy i tutaj dwa gniazda U S B C. Mamy trzy warianty napędowe do wyboru: spalinowy, hybrydowy i elektryczny. U X dwieście, dwulitrowy silnik spalinowy o mocy stu siedemdziesięciu trzech koni mechanicznych. U X trzysta E, silnik elektryczny, dwieście cztery konie mocy, dostępny będzie w przyszłym roku. Jak będzie po niemiecku? Ich fahre. A ja testuję wersję hybrydową, oznaczoną przez Lexusa, e, symbolem dwieście pięćdziesiąt H. Pod maską mamy tutaj silnik spalinowy, dwulitrowa pojemność, a cały układ, ym, hybrydowy ma moc stu osiemdziesięciu czterech koni mechanicznych. I teraz tę wersję samochodu możecie też, y, zamówić w wersji z napędem cztery na cztery, to się nazywa i cztery. No i dzięki temu, i dzięki silnikowi elektrycznemu, ten moment jest przekazywany odpowiednio na oś przednią i na oś tylną, co też wpływa na to, że ten samochód jest mniej podsterowny i nadsterowny.
Dobra, no to teraz chyba czas na to, żeby opowiedzieć trochę, jak ten samochód się prowadzi. Nie będziecie zaskoczeni, bo prowadzi się znakomicie. Mimo że ja akurat nie jestem fanką sztywnego zawieszenia, bo to wpływa trochę niekorzystnie na mój kręgosłup, to jednak nie mam dyskomfortu prowadzenia tego samochodu. Kiedy ustawiłam sobie kierownicę, kiedy już jest wszystko w porządku, jadę w tej chwili na trybie E V. Mam wrażenie, że nieźle wybiera nierówności i naprawdę komfortowo się tym podróżuje. No właśnie, ale a propos skrzyni biegów, ja często wspominam o skrzyniach typu C V T. Tu mamy skrzynię D C V T, co oznacza, że mamy pierwszy bieg, a później działa tak jak ta zwykła skrzynia C V T. Wszystko super, tylko w momencie, kiedy podróżujemy i chcemy dodać więcej e, gazu, więcej chcemy wykrzesać mocy, to ta skrzynia się troszkę dławi. Takie przynajmniej ja mam odczucie z perspektywy kierowcy. To znaczy potrzebuję więcej czasu na to, żeby załapać, że jedziemy troszeczkę szybciej i na wyższych obrotach. Ja tego nie lubię i drogi Lexusie to bym akurat zmieniła. Właściwie to nie znam żadnej osoby, która lubiłaby skrzynię C V T. Nie znam. Nawet mieliśmy rozmowę z kolegą z podcastu a propos tej skrzyni, że wszystko jest tutaj ok, ale skrzynia mogłaby być lepsza. Mogłaby być bardziej precyzyjna, bo przecież o to chodzi. Systemy bezpieczeństwa w tym samochodzie są w wersjach podstawowych, nie trzeba za nie dopłacać. Są już na pokładzie dostępne dla każdego kierowcy, bez względu na to, jaką opcję sobie wybierze. Na ekranie widać, jak pracuje nasz układ hybrydowy i teraz będę hamować i będę odzyskiwać energię, tak żeby móc ją wykorzystać za chwilkę. Co mi się tutaj podoba, słuchajcie, to jest to, jak tutaj wszystko jest ładnie ułożone. Ja wiem, że ja o tym już mówiłam, ale podczas jazdy niezwykle ważne jest to, żeby nie szukać funkcji, które są mi potrzebne tu i teraz. No i mamy dwie nawigacje, jedną tutaj czytelną, a drugą mam tutaj na head-upie, który też jest czytelny i nie przesłania mi widoczności. Mamy tutaj system, z którym można sobie pogadać. Hej Lexus! Włącz radio.
Włączanie radia.
Pani kochana, szkoda, że nie można przybić piątki, ale przybijam wirtualną. Jestem na Górze Diabła, czyli na Teufelsbergu, tak jak Wam opowiedziałam wcześniej. Teufelsberg, czyli Góra Diabła. Diabeł to Teufel po niemiecku.
I tak to można elegancko przetłumaczyć, ponieważ z diabłem związanych jest mnóstwo różnych powiedzeń. Z diabłem, z kobietami, na przykład diabeł tkwi w szczegółach, <laughs> czy choćby gdzie diabeł nie może, tam babę pośle, to myślę sobie, że się chyba dogadali, bo moim zdaniem U X jest skierowany bardziej do kobiet i to one będą go częściej zamawiać. Założymy się?